Czy widzieliście już Państwo Wisłę z siodełka roweru? Nie? Najwyższy czas pójść śladem wójta gminy Mała Wieś, Andrzeja Barcińskiego, który na rajd wzdłuż rzeki zabrał nie tylko rodzinę, ale także prawie wszystkich mieszkańców gminy. Wisła z siodełka i świętojański rajd rowerowy to były propozycje wójta gminy Mała Wieś na spędzenie nocy Kupały. Okazało się, że pomysł szlaku rowerowego biegnącego Wiślanym nabrzeżem ma wielu fanów, a wójt gminy ma także plany.
Do końca roku oznakować ten szlak i dać również kierunkowskazy w te miejsca, gdzie są takie szczególnie atrakcyjne wzdłuż tego szlaku idące. Czyli chodzi nam tutaj głównie w Podgórzu o bunkier, oznaczenie gospodarstwa agroturystycznego w Drwałach, następnie w Zakrzewie kościół piękny siedemnastowieczny, no i oczywiście Kępa Polska, kościół, który został ufundowany pod koniec wieku osiemnastego przez Klemensa Nakwaskiego. To jest do końca roku mamy to zrobić i zrobimy.
W rajdzie wzięło udział wielu mieszkańców sąsiednich gmin, byli także goście z Płocka. Urzędnicy widzą w rajdzie szansę na budowę stałego elementu promocji gminy.
Jest to też doskonała okazja promować gminę, naszą gminę wiejską, która no, no mało tej okazji jest, a ta się nadarza szczególnie, prawda, żeby zapromować tę gminę jak najlepiej, jak najlepiej.
Rajd zakończył się spotkaniem i zabawą. Były konkursy plastyczne, nauka gry na ukulele, pokazy strażackie i WOPR. A wszystko dzięki wspólnym działaniom samorządu i mieszkańców.
Całe nasze przedsięwzięcie nazywa się Wisła z siodełka, z siodełka roweru oczywiście. To jest taki zamiar zebrania w tym miejscu rowerzystów z terenu pomiędzy Płockiem, Czerwińskiem, Płońskiem, Bulkowem, bo na tym terenie roz, jakby rozprzestrzeniliśmy informacje, zaproszenia do naszego zlotu rowerowego. I ten zlot rowerowy świętojański, bo chcieliśmy zrobić taką imprezę o charakterze Nocy Kupały Sobótkową, jest taką integralną częścią aż czterech projektów, które no, stworzyliśmy w różnych, w różnych miejscach, no, wysłaliśmy w różne miejsca, między innymi do Europejskiego Funduszu Rozwoju Wsi Polskiej, do Starostwa Powiatowego w Płocku, Urzędu Gminy w Małej Wsi, a czwarty projekt to jest wspólne tworzenie szlaku rowerowego i tworzą ten szlak rowerowy gminy Słupno, Bodzanów, Mała Wieś i Wyszogród. I ta impreza łączy te wszystkie projekty.
Wieczorem zapłonęło ognisko i uczestnicy rajdu świętojańskiego wspólnie wyruszyli na poszukiwanie kwiatu paproci.